Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pewnego dnia, gdy Jezus nauczał, siedzieli tam też faryzeusze i uczeni w prawie, którzy przyszli ze wszystkich miejscowości Galilei, Judei i z Jeruzalem. Była w nim moc pańska, tak że mógł uzdrawiać. Wtem jacyś mężczyźni, niosąc na łóżku człowieka, który był sparaliżowany, starali się go wnieść i położyć przed nim. Nie mogąc w żaden sposób go przenieść z powodu tłumu, weszli na płaski dach i przez powałę spuścili go wraz z łożem na sam środek przed Jezusa. On, widząc ich wiarę, rzekł: Człowieku, odpuszczone ci są twoje grzechy. Na to uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli się zastanawiać i mówić: kim on jest, że wypowiada bluźnierstwa? Któż może odpuścić grzechy prócz Boga samego? Lecz Jezus przejrzał ich myśli i w odpowiedzi na nie rzekł do nich: Cóż, co to za myśli nurtują w sercach waszych? Cóż jest łatwiej powiedzieć: odpuszczone ci są twoje grzechy, czy powiedzieć: wstań i chodź? Otóż, żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów. Rzekł do sparaliżowanego: mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I natychmiast wstał wobec nich, wziął łoże, na którym leżał, i poszedł do swego domu, wielbiąc Boga. Wtedy zdumienie ogarnęło wszystkich. Wielbili Boga i pełni bojaźni mówili: przedziwne rzeczy widzieliśmy dzisiaj. Oto słowo Pańskie. Chciałbym kilka słów powiedzieć o dzisiejszej Ewangelii, od niej przejść, trochę powiedzieć o cierpieniu, połączyć to cierpienie z nadzieją, też podać taki przykład życia świętej już dzisiaj Bakhity, Józefy Bakhity. I na koniec jeszcze takich kilka refleksji dotyczących właśnie życia w tej nowej perspektywie, życia wiarą albo życia nadzieją na obecność Boga.
Kiedy słuchamy dzisiaj Ewangelii, to ona opisuje pewien cud i tak możemy sobie myśleć, że no Pan Jezus przyszedł, żeby te cuda w naszym życiu czynić. Te cuda też w dalszym ciągu Bóg działa i świadectwem tych miejsc, tych działania Bożego są miejsca, sanktuaria, te znane czy mniej znane. Ale tak naprawdę to ta Ewangelia nie jest o tym, że Jezus przyszedł po to, żeby właśnie uczynić cud, tylko ta misja Chrystusa, którą ciągle nam ewangeliści pokazują, to przechodził i mówił: ja się narodziłem na to, żeby dać świadectwo prawdzie, a ta prawda się okazała na krzyżu, kiedy wziął grzechy ludzi na siebie i ofiarował nam, mówi nam list do Rzymian, usprawiedliwił nas przed Bogiem. I dzisiaj też słyszymy, że te słowa, które Jezus kieruje do tego człowieka, my nie wiemy, jak on grzeszył, czy grzeszył. Może narzekał cały czas na swój los. Może właśnie źle myślał o tych ludziach, którzy go mijali zdrowi. Może też nie wierzył w to, że cokolwiek się uda zrobić tym, którzy nieśli te łoże. Też są takie interpretacje tej Ewangelii, że pomoc innych może właśnie przynieść uzdrowienie. Też można oczywiście tak, ja zawsze jestem tak wdzięczny Kościołowi za to, że ta interpretacja Ewangelii, jeżeli jest zgodna z prawdą, to ona nie jest taka sztywna, że tak powiemy, jedyna, że ktoś powie, tak należy to tłumaczyć, nie inaczej. Trzeba oczywiście zawsze zachować tą myśl Bożą, którą chciał nam Pan Jezus przekazać. I dzisiaj słyszymy, Jezus mówi do tego człowieka: ja przyszedłem odpuszczać grzechy. I ktoś to słyszy z boku, jak to? Przecież to tylko Bóg może. I jesteśmy w takim blisko świąt Bożego Narodzenia. Się można zastanawiać, no tylko jak to właśnie? To ludziom było trudno zrozumieć. Bóg jest na ziemi. Bóg stał się człowiekiem. Taki jak my. Patrzyli na Niego i no tak po ludzku, no trudno było rozumieć, że Słowo stało się ciałem, że ktoś odwieczny przyjął właśnie ciało ludzkie. Ale nie jako na chwilę, tylko realnie. Chrześcijanie bardzo tego bronili. Mówili, to nie jest żaden jakiś tam duch, tylko prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek.
W innej Ewangelii mamy bardzo podobne... A jeszcze taką rzecz sprawdziłem właśnie wczoraj, że prawie 70 razy jest użyte to słowo, że Jezus przyszedł odpuszczać grzechy. W różnym kontekście w Nowym Testamencie. Tak sobie pomyślałem, no w związku z tym jest to na pewno ważne. Tyle razy powtórzone, czy w listach, czy właśnie w Ewangeliach. Więc to nie jest jakiś tam epizod, że Jezus o tym wspomina. Właśnie ta misja, którą podjął dla naszego usprawiedliwienia, zbawienia. I w innej Ewangelii świętego Marka, bardzo zresztą taka jest ta Ewangelia zwięzła, skończyliśmy ją czytać, tak mówiąc bardzo w przenośni, w niedzielę czytaliśmy w tym mijającym 24 roku. Ale w Ewangelii świętego Marka na początku Jezus idzie do domu Szymona, czyli przyszłego Piotra. Tam jest jego teściowa, chora, w gorączce, tak jest napisane w Ewangelii. Bierze ją za rękę, uzdrawia. Później ona im usługuje, oni tam pewnie coś jedzą i za chwilę ewangelista pisze, już jest kolejka. Kto wie, jak są zbudowane domy właśnie w Kafarnaum, ale generalnie w Ziemi Świętej, rzeczywiście wszystko było bliziutko siebie, więc tam jak ktoś by głośniej nawet powiedział, to już sąsiad słyszał. Więc ustawiła się kolejka, ewangelista Marek nam mówi, uzdrowił wielu, bardzo wiele osób przychodziło z różnymi chorobami, Chrystus ich uzdrawiał. I potem idzie się modlić, rano apostołowie go szukają, w końcu Jezusa znajdują i mówią mu, słuchaj, tam jest następna grupa ludzi, których należałoby uzdrowić. Mają różne choroby, ja to tak opisuję, ale powiedzmy, no, to jest świadectwo Ewangelii. A Jezus mówi takie słowa, że pójdźmy gdzie indziej głosić Królestwo Boże, bo na to wyszedłem. I nie wraca do Kafarnaum, chociaż tam jest kolejka potrzebujących. Mówi Jezus, ja wyszedłem nie tylko, żeby uzdrawiać, to zawsze uzdrowienia, cuda były, żeby potwierdzić, że On jest prawdziwym Bogiem. Nie, żeby wszystkich uzdrowić. To jest naprawdę rzecz bardzo ważna. Dlaczego ważna? Dlatego, że może wiele razy tak oczekujemy właśnie cudów od Pana Boga, czy wręcz Go przymuszamy. I się można zastanawiać, może Pan Bóg ma inne plany, inaczej to wszystko gdzieś tam poukładał, patrzy dalej niż my, tylko tym naszym wzrokiem. I chciałem właśnie nawiązać w tym patrzeniu dalej, w tym rozumieniu, w tym takim może właśnie Zostawieniu człowieka z jego cierpieniem, w cudzysłowie zostawieniu, bo Bóg nigdy nie był nie odwracał się od tych ludzi plecami, ale chciał, żeby przede wszystkim słuchali o Nim, o tym, że właśnie o tej misji Jego, że On przyszedł być tym, który ich do Boga doprowadzi. Chciałem <clears throat> zacytować wam fragment dokumentu papieża Benedykta XVI. Napisał taki dokument o nadziei Spe Salvi, no już <clears throat> dosyć dawno. I w tym dokumencie, w liście do Efezjan pisze, że ci, którzy nie spotkali Chrystusa, nie mieli nadziei. I napisze w ten sposób: poznać Pana Boga, prawdziwego Boga, oznacza otrzymać nadzieję. I zawsze wydaje się, że takie dokumenty, oczywiście one są trudne do czytania i można by oczywiście w pewnym momencie nas zanudzić, ale papież Benedykt mówi, to ja wam podam przykład do tego zdania. Poznać Boga znaczy otrzymać nadzieję. I odniósł się w tym dokumencie do pewnej kobiety, dziewczynki, później kobiety, później zakonnicy i na końcu świętej, Józefiny Bakhity. Ani jej imię, ani nazwisko, czy ten przydomek to nie są te, które zostały jej nadane przez jej rodziców. Tak została nazwana przez handlarzy niewolników, a imię Józefina otrzymała na chrzcie. Urodziła się w 1869 roku w Sudanie, w Darfurze. I tyle wiemy o niej, mniej więcej rok urodzenia. Niektórzy mówią, że jako dziesięcioletnia dziewczynka została porwana, inni mówią, że siedmioletnia. Możemy tak wypośrodkować. No, była dziewczynką małą, poszła na spacer ze swoją siostrą, została porwana przez handlarzy niewolników. Bardzo oczywiście to przeżyła. I kiedy rozdzielono ją od siostry, bo siostra była starsza, bardzo się bała. Możemy sobie wyobrazić, co takie dziecko z daleka od rodzinnego domu, szczęśliwego przeżywa, porwane. Została gdzieś tam wywieziona na północ Sudanu, żeby zostać sprzedaną i z jakąś inną dziewczynką udało jej się uciec z tego, dosłownie przeddzień tego handlu, tak, targu.
Uciekła do jakiejś tam odludzie. No w Afryce wiadomo nie ma lasów, ale w takim powiedzmy afrykańskiej sawannie się kryła, ukrywała, żeby jej nie znaleziono. I opowiada potem już jako dorosła, że Bóg ją wtedy strzegł, bo rzeczywiście żadne zwierzęta nie zrobiły im krzywdy. Po kilku dniach wylądowały w domu jakiegoś człowieka, który wydawało im się, że się nimi zaopiekuje, że pomoże im odnaleźć rodzinę. Więc tak by bardzo piękna historia. No tutaj porwał, to się porwał, uciekły. Należałoby tak, mówię, nawet Panu Bogu podpowiedzieć, dobrze, no to teraz niech wrócą do rodziców, niech będą szczęśliwe. Ten człowiek je nakarmił, prawda, zaopiekował się nimi, po czym je związał i skontaktował się z handlarzami niewolników i je sprzedał. Trafiły do tego samego człowieka, właściciela, od którego uciekły. Oczywiście były ukarane. Później trafiła jako służąca do takiego tureckiego generała. On miał córkę, służyła tym i matce, i córce w posługiwaniu. Ale mówiła, że tam były takie też warunki, że codziennie niewolnicy byli bici. Te kobiety się nad nimi znęcały, wyżywały. I przyszedł taki moment, że wpadły na pomysł, żeby trzy dziewczynki, już takie dorastające, Bakhita była wtedy kilka lat tam, żeby wytatuować je. Ale nie chodziło o taki tatuaż, które teraz są modne, tylko chodziło o taki tatuaż, gdzie nacinano skórę w ponad 100 miejscach, wsypywano sól, żeby to się krwawiło. Ledwo co przeżyła ten tatuaż. A najbardziej, kiedy czytałem biografię, to mnie poruszało i wręcz byłem zgorszony, kiedy przeczytałem, że też tak była świadkiem. Ona to opowiadała potem już jako dorosła osoba, że sześcioletnią dziewczynkę właśnie tak w ten sposób potraktowano, która dosłownie kilka dni wcześniej była odłączona od rodziców, też porwana. Więc to dziecko nawet nie wiedziało, o co tam chodzi i bardzo cierpiało. I później dlaczego ja opowiadam o tą historię? Dlatego, że można się zastanawiać, no gdzie był Pan Bóg? Gdzie był Pan Bóg? Ale można by też tak powiedzieć, jakby was spytać niektóre historie z rodzinne, czy tutaj dzisiaj, czy wczoraj oglądałem zdjęcia kościoła, kiedy był zburzony w czasie II wojny światowej. Przecież tutaj się w czasie powstania toczyły walki, ludzie przeżywali swoje dramaty, tracili bliskich. Wszystko jest bliskie nam.
I można by się pytać, no właśnie, gdzie był Pan Bóg? Ale właśnie idąc dalej w tej historii tej dziewczynki, tej już dziewczyny, trafiła do takiej rodziny włoskiej. Była jeszcze trochę w Afryce, po czym oni postanowili wrócić do Wenecji, skąd pochodzili. I w Wenecji opiekowała się małym dzieckiem, które urodziło się tej jej pani, tej Włoszce. Zresztą była to żona konsula włoskiego właśnie w Sudanie. I tak się złożyło, że no bardzo się zżyła. Był już normalny czas. Ona wtedy została wyzwolona we Włoszech, nie było niewolnictwa, była służącą. I postanowiono, że będzie katechizowana. Nawet nie wiedziano, przypuszczano, że jest muzułmanką, a też nie wiedziano. Ona w ogóle nic o Panu Bogu nie wiedziała, tak do powiedzmy kilkunastu lat życia. Nawet nie wiedziała, że jest Bóg. To też jest taki ciekawy znak. Ona tak mówiła, że to nie jest coś naturalnego, że my wszyscy wierzymy w Boga od urodzenia, prawda? I kiedy poznawała katechizm, była takim katechumenium dla dziewcząt, dla sierot, to mówiła taką rzecz, to właśnie też mi utkwiło gdzieś tam w głowie, że jak wzięła krzyż do ręki, to odczuwała dziwną bliskość z Chrystusem. Mówiła, że jest ktoś, kto ją rozumie, kto przeżył to samo, co ona. I mówi, że nigdy takiego odczucia nie przeżyła. Jakiejś bliskości, zrozumienia. Nawet nie potrafiła tego określić. A druga rzecz, kiedy tak poznawała tego Boga, mówiono jej o Synu Bożym, który cierpiał, słuchała też Ewangelii i właśnie tem chociażby błogosławieństw, to powiedziała, że poznałam Pana, zawsze miałam panów okrutnych, a poznałam Pana, który jest nad nimi wszystkimi, który jest dobry, opiekuńczy, który nas kocha. I właśnie poznanie prawdziwego Boga oznacza otrzymać nadzieję. Kiedy później się pytano już dorosłej Bakhity, co by zrobiła, gdyby spotkała swoich oprawców, jakby zareagowała, to powiedziała wtedy, już była dorosłą, przyjęła chrzest, wstąpiła do sióstr, do zgromadzenia, też zaraz jeszcze kilka słów powiem o tym życiu późniejszym, ale powiedziała, że ucałowałabym ich ręce, dlatego że to cierpienie oczywiście było straszne, ale gdyby nie ta historia, to by nigdy nie poznała Chrystusa. I to może w pewnym sensie nas oburzać, może nam mówić, no jak to Pan Bóg tak w ten sposób działa.
No, takie są też historie, a ta akurat osoba została świętą, więc i znowu właśnie i na nią papież Benedykt mówił, jedna z moich ulubionych świętych. Można by powiedzieć tak, że odkryła Bakhita, i myślę, że to może być też naszym udziałem, że to cierpienie prowadzi do spotkania z żywym Bogiem, że krzyż to zawsze, nawet jeżeli dzisiaj nas bardzo coś poważnego dotyka, to Pan Bóg, to Chrystusowi nie chodzi o to, żeby to było cierpienie dla samego cierpienia, że chce, żebyśmy poszli dalej, nie zatrzymali się tylko na krzyżu, na tym, że coś jest nie tak, że jest źle. Że Panu Jezusowi tak naprawdę chodzi o to, żeby być w bliskości z nami. Myślę, że to jest też wiele razy może trudne do przyjęcia. W pewnym momencie, kiedy chciano ją odesłać do Afryki, tam właśnie, żeby była dalej jako służąca w Afryce, powiedziała: nie, ja tutaj poznałam Boga, ja chcę tutaj zostać. Nawet dobrze nie mówiła po włosku. I potem się tak zastanawiałem, no dobrze, Pan Bóg dał tyle cierpienia, ciekawe, czy potem cierpiała. I miała takie różne też doświadczenia, chociażby to, że była jedyną czarną siostrą wśród innych białych, był trudna do zaakceptowania. Nawet ktoś mówił, nie będę prała jej pościeli, bo pewnie ona brudzi tą pościel z kolorem skóry. Taka była świadomość. Nie chciano jej dawać jakichś odpowiedzialnych rzeczy. Dopiero potem się przekonano co do jej właśnie świętości, pokory, ale też potrzeba było bardzo dużo czasu, żeby... I nieraz też płakała. Mówi też już jako dorosła osoba, jako siostra, mówi, że rozumiałam lepiej, co to znaczy błogosławieni, którzy płaczą, oni będą pocieszeni. Ale zawsze właśnie to swoje życie przeżywała w jedności z Panem Bogiem. Był ten moment, kiedy nie jedna noc, nie jedno wydarzenie, ale właśnie to powolne spotkanie z Jezusem Chrystusem, które dokonywało się. Poznała Boga i otrzymała prawdziwą nadzieję. I żeby właśnie jakoś tak ukonkretnić, żeby powiedzieć tak, no dobrze, no to są święci, to są osoby, które no, miały tą swoją drogę do Pana Boga. Czy nasza jest podobna? Jak my mamy właśnie W jaki sposób my mamy przygotować się, czy przyjąć trudy, krzyż, to co nie rozumiemy, że w naszym życiu, jak się do tego zabrać? I wydaje się, zobaczmy, że taki mamy wiele razy pomysł. To ja się pomodlę, to ja może różaniec odmówię, to może jeszcze litanię, to może do Matki Bożej Nieustającej Pomocy. I oczywiście same te modlitwy no, są dobre, ale jest jeszcze rzecz, która nam Kościół przypomina, że tak naprawdę właśnie wiara i nadzieja, ta nadzieja, która to poznanie Boga, to rodzi się z tego, że mamy słuchać o Panu Bogu. I był taki dokument napisany w trakcie Soboru II Watykańskiego, kto pamięta, to ja jestem z tego rocznika, kiedy się Sobór zakończył, ale ponieważ no, znam trochę tę historię, dlatego chcę się podzielić. Był <clears throat> podczas właśnie Soboru ostatni dokument, który napisano, to był właśnie taki, kiedy starano się powiedzieć trochę o Słowie Bożym. I zacytuję niektóre rzeczy, tak postaram się, żeby to było przystępne, bo dlaczego to jest takie ważne wydarzenie? Dlatego, że zebrali się papież i biskupi. Nie było od tej pory do dzisiejszego dnia 2024 takiego spotkania. Prawie 4000 biskupów z całego świata razem z papieżem, żeby zastanawiać się, w jaki sposób mówić Bogu, ludziom o Bogu. I oczywiście z tego się między innymi narodziło to, że mamy mszę świętą w języku polskim na przykład, czy przekłady Pisma Świętego. Ale wtedy właśnie też powiedziano w ten sposób. Kościół zawsze czci Słowo Boże tak samo jak ciało pańskie. I nie chodzi o to, że Księgę Pisma czcimy, tylko że to słowo, które zostało nam przekazane, które oczywiście jest zapisane, ale które sprawia, że słuchane przemienia ludzkie życie. I no teraz można by się zastanowić, jak to robić, prawda, jak słuchać, w jaki sposób, ale wiele razy są też świadectwa, że ktoś przychodzi, słucha Ewangelii, czytań, psalmów i to naprawdę daje mu ogromną i światło, i pociechę. I zobaczmy, my bardzo jesteśmy nastawieni, ja tyle nie znam waszej parafii, ale jesteśmy nastawieni na to, że cześć Najświętszego Sakramentu i wystawienie i oddając cześć Jezusowi. Ale Kościół nam mówi, nie jakikolwiek ksiądz. Nie wszyscy księża mówią rzeczy mądre.
Tylko mówi nam Kościół przez papieża i biskupów, na równi czczono Słowo i ciało Pańskie. I powie potem ten sam Sobór, kiedy słuchamy Pana Boga w słowie wypowiadanym, to wtedy jest modlitwa. Ja tak bardzo to upraszczam. Kiedy słuchamy, Bóg mówi do nas. Kiedy coś się w nas porusza, to wtedy jest rozmowa duszy z Bogiem. My mówimy tak, modlitwa to jest wtedy, kiedy ja wypowiadam słowa, mówię, a tutaj jest coś trochę innego. Bóg mówi do mnie i coś się porusza w moim sercu. I powie jeszcze dalej, powiedzą ojcowie Kościoła, papież, Pismo Święte jest dla jego słuchaczy utwierdzeniem wiary, pokarmem duszy i źródłem życia duchowego. I zechciejmy o tej rzeczy pamiętać. Może właśnie tak mówię, tak, może mało takich przykładów z życia, może takich mało rzeczy takich plastycznych, które by nam się przydały, ale wydaje się, że to są rzeczy, ja mówię z takiego doświadczenia proboszcza. Właśnie, że chciałbym i staram się, żeby tego słuchania było jak najwięcej. Może my jesteśmy rzeczywiście bardzo praktyczni. Chcielibyśmy właśnie, zobaczmy, że spotyka nas jakieś cierpienie, chcemy od razu, żeby Pan Bóg reagował. A może Bóg ma właśnie taką drogę, taką jak u tej świętej, że nigdy nie spotkała swojej siostry, nie poznała swoich rodziców. Umierała cierpliwie, przyjmując właśnie sakramenty, ale to jej katechizowanie jako dorosłej, która poznawała Boga, przyniosło obfity plon. Nie uczono jej od razu modlitw. Mówiono, że to znaczy to, ale poznawała właśnie Boga przez słowa Ewangelii, przez katechizm, przez to wszystko, co Kościół przez wieki nam dawał. Amen.